Nie uwierzycie, ale to nie jest diesel, to nie jest benzyna, to jest elektryk. Więc właśnie będę tym jechał. Niesamowite to jest. Ale będziecie widzieli na kanale przeróbkę tego, znaczy przeróbkę, informację o przeróbce tego samochodu. I jak to właśnie wygląda. Jak się tu zapnę. Dobra. I jesteśmy teraz na P?
Tak.
I bieg do przodu?
Już jest.
Już jest. I jedzie. No i mamy klasycznego elektryka. Auto, które ma 20 lat. Od 2013 roku jeździ już właśnie na prądzie. Szok. I odzysk, rekuperacja też jest, działa. Nie testujemy tutaj nie wiadomo jakich przyspieszeń. Auto po prostu jeździ jak auto w automacie, tylko bardzo cichutkie. Naprawdę ciekawe. No, nie spodziewałem się dzisiaj, że będę miał okazję czymś takim się przejechać.